Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie dzisiaj nie wykonamy zwykłego SBC, ponieważ dostaliśmy dzisiaj Bergwijna, który jest bardzo dobrą kartą. Jedyne, co było mu potrzebne, to większa ilość słabszej nogi mają, więc no tak naprawdę jest to już taka karta w miarę git, można nią spokojnie grać. Kosztuje w okolicach 300 tysięcy. No i zastanowię się, czy będę go robił. Tak samo się zastanawiam nad Ogbonną i na temat tego będzie dzisiejszy odcinek, ponieważ dostaliśmy dzisiaj również FUT 13. Gdzie tutaj jest? Tutaj jest. Gdzie była paczka 8491, którą już otworzyłem, tak samo jak zrobiłem ważne mecze, z których też nic nie wyleciało. Oraz otworzyłem dzisiaj już nagrodę za FUT Champions, gdzie miałem dwa walkouty, ale uznałem, że nie będę tego pokazywał, tylko zrobimy, można powiedzieć, eksperyment, ponieważ ja chciałbym zrobić na przykład Ogbonnę, chciałbym zrobić, uznajmy, gdzie on był? No, on jest tam na końcu, ale Bergwijna. No i musiałby wydać na nich w okolicach podobnej ceny 330 tysięcy końców. I 3. Otworzenie 50 paczek 8.1 plus da mi karty, dzięki którym mógłbym wykonać jednego z tych dwóch zawodników. Wszystkie paczki, no jeżeli no, robiłbym od zera, no można powiedzieć, że robiłem od zera, ale miałem trochę to taniej zrobione, to wyszłoby w okolicach 385 tysięcy. Mi tam wyszło pewnie w okolicach 350, no ale uznajmy, że nadal jest to cena pozostałych tych dwóch graczy. No, więc wytłumaczone, wydaje się, że w miarę ok. No i po prostu będzie to polegało na tym, że zobaczymy, czy 50 paczek da mi równowartość tego, co bym wydał na jakąś z tych dwóch kart. Zaczniemy od pierwszej paczki, ale później będę pokazywał tylko paczki, jeżeli będą jakieś 8.4+, no bo nie uznaję, myślę, że pokazywanie każdej paczki lub paczki, gdzie będzie ocena 8.3, no to nie będzie jakieś za bardzo nie będzie to jakoś za bardzo interesujące. No więc po prostu już przechodzimy do tych paczek 8.4+. Kolejne ekrany. Jest walkout. Już po siódmej paczce chyba i mamy SP, tylko nie pojechał. No dobra. Ale pierwszy walkout mamy chyba szóstą paczkę, jeżeli mi się dobrze wydaje, i jest już walkout. Jeszcze nie powiedziałem tego, ale liczę na to, że co najmniej no, te trzy walkouty będą na te wszystkie paczki. No i na razie jest ok.
Mamy kolejne ekrany. Jest kolejny walkout. I teraz może Pjanic. No dobra. Ważne, że jest w miarę dobrze, jak na pierwsze 10 paczek, ponieważ podsumując, mieliśmy w 3 paczkach ekrany, nie, w 4 paczkach ekrany, gdzie były razem chyba 3 8 trójki, no i te dwie 8 szóstki. No ale czy podsumując, na 10 paczek, czy 3 paczki z ekranami jest dobrym wynikiem?
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah.
No, wydaje się, że średnim. Na szczęście mieliśmy te dwa walkouty, no ale liczę na trochę więcej.
I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right,
Mamy ekrany. Nie ma walkoutu, ale będzie 8 czwórka, Brazylia, SPD. No to już 8 czwórka musi być, nawet jest 8 piątka Fabinho, więc no kolejna paczka, którą zobaczycie.
feels right.
Mamy ekrany. Jest walkout inform i teraz Dania, czyli to jest Poulsen.
Just going with the gut, never had a doubt, like this is just a must.
No dobra. 8 czwórka inform na pewno się do jakiegoś wyzwania przyda, na przykład jak za tydzień dostaniemy SBC o zawodnika urodzinowego, no to wydaje się, że 8 czwórka inform może być przydatny.
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet, always wanna holler, oh no, I don't call 'em back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up, you can have it all.
Są ekrany.
Watch me rip it up.
Nie ma walkoutu, ale może.
I'll admit it, you got me feeling hella love.
Jest Grecja i teraz dajcie Manolasa.
Even when it's going down, know that we gon' live it up.
Nie ma Manolasa, jest Sokratis.
Yo, shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah.
No ale to już jest taki jakby, można powiedzieć, wyższy sort, jeżeli chodzi o 8 czwórki.
Won't stop going harder. I can see you and I way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
Są ekrany.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels
Nie ma walkoutu znowu. I mamy Hiszpanię, może jakaś Brazylia, nie, tylko nie. Dobra, jest Kepa, czyli kolejna 8 czwórka. No, był lekki przestój, bo trafiliśmy na razie chyba przez te 5 paczek. Około chyba 3 8 trójek, coś w tym stylu. No, ale mijamy pierwszy półmetek. Są ekrany. Jest Champions League Walkout i no dobra, to nie będzie nic dobrego. Chociaż dobrze, że jest Vidal. No ale no to nie jest dobry <laughs> walkout.
Mamy ekrany. Jest kolejny info walkout, ale no może Brazylia nie.
So right, so right. I'm just going with the gut.
Normalnie bym się cieszył.
Felt like this
No i nadal się cieszę, tylko jest taki problem, że już go dzisiaj trafiłem.
tuning in.
I trafiłem go też z 8.1 plus i mam go niewymiennego. I teraz nie wiem, co mam z nim zrobić. Jeszcze jest Sancho, no ale no dobra, no po prostu dam go na Quicksell i później sobie go na webapie odbiorę. Podsumując kolejną dziesiątkę, mieliśmy dwa walkouty, no ale Vidala nie liczyłby zbytnio jako walkout. No i mamy chyba jeszcze 3 albo 4, 8 czwórki? Może nawet 5, nie jestem pewien. No i pozostałe karty, tam 8 trójki, chyba z 3 albo 4.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah.
Mamy ekrany. Jest walkout, kolejny.
I can only say that it feels right, it feels right.
I Holandia. Bo proszę bardzo. No nie mam pojęcia, po co on mi się przyda.
Say that it feels right,
No ale no takiego Van Dijk'a, no na pewno chodzi do jakiegoś wyzwania się przyda, ale no, gdybym nie miał Van Dijk'a swojego, no to na pewno byłbym zadowolony.
that it feels right,
No nadal jestem zadowolony, no ale wiadomo, o co chodzi.
feels right. So right, so right, so right.
Mamy ekrany. Jest kolejny walkout. Proszę.
I'm just going with the gut.
Niemcy. I teraz SP, Cross.
Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
Zajebiście. No po prostu bardzo dobrze.
Everybody tuning in, but this is just for us.
No bo na początku liczyłem, że będzie od 3 do 5 walkoutów.
You know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back.
Jak na razie jest 7.
Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast.
No, a jeszcze zostało 17 paczek, więc no wydaje się, że jeszcze jeden wpadnie.
'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
No, ale też można liczyć na to, że wypadnie jakaś karta urodzinowa.
Ain't gotta say a word. Know what's up, you can have it all.
No, ja na pewno bym się nie obraził.
Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller.
Mamy ekrany.
Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah.
I jest kolejny walkout, dobrze.
I won't stop till harder.
I jest Chorwacja, teraz dajcie Modricia. Dajcie Modricia.
I can see you and I working on the stars, yeah.
Dobra, jest Rakitic. Okej, nie jest źle.
Never ever find the right word.
No i zostało nam ostatnie 10 paczek.
No way, this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels
No, ta dziesiątka była na pewno zdecydowanie najlepszą, ponieważ trafiliśmy 3 walkouty, w tym Van Dijk'a.
right.
No, ogólnie jak na razie 8 walkoutów. No i liczyć po prostu, że wpadnie jeszcze jakiś jeden, albo może jakaś urodzinowa, po prostu jakaś karta, albo po prostu nadająca się do SBC, albo może do składu, na rezerwę. Zobaczymy.
Mamy ekrany. Nie ma niestety walkoutu, ale jest Hiszpania, SPD i jest 8 piątka Rodri, więc no, można powiedzieć, że jest to w miarę dobry traf, porównując do innych ekranów. Są ekrany. Nie ma walkoutu, ale może Belgię. Teraz dajcie. Napastnik jest. Jest Lukaku, kolejna 8 piątka, więc idziemy w dobrą stronę, żeby może przez te ostatnie 6 paczek jeszcze coś trafić. No i zostało ostatnie 5 paczek, które już otworzę przy was. Podsumując, wydaje mi się, że jest dobrze. No chodzi, trudno jest mi to określić, ponieważ tutaj nie ma ekranów, to już to pominę. Trudno jest to określić, ponieważ trafiłem Van Dijk'a. Trafiłem Van Dijk'a i wiadomo, dużo osób by się cieszyło, ale dla mnie jest to po prostu zwykła 90. No i można powiedzieć, że jesteśmy tak w granicach tego, żeby się zwróciło. Ale w momencie, kiedy ktoś by nie miał Van Dijk'a i trafiłby go i dał go do swojego składu, no to można powiedzieć, że tak naprawdę zwróciło mu się wszystko. Tutaj są ekrany, nie ma walkoutu. No, ale już mówiąc dalej, no wydaje mi się, że ogólnie można podsumować ten opening jako udany, ponieważ trafiliśmy 8 walkoutów. No i na pewno większość z tych kart nadałoby się do tego, żeby mógł je przepalić w jakimś z tych dwóch SBC, o których mówiliśmy na początku. Więc, no mówię, mętlik mam w głowie, czy jest dobrze, czy jest źle. Raczej zaliczyłbym to jako dobry opening, no ale co? No po prostu już otwórzmy te trzy paczki, są ekrany, nie ma walkoutu, po prostu może jakaś 8 piątka, Portugalia, PP i jest 8 czwórka, którą bym wam pokazał, więc po prostu już zobaczmy te dwie ostatnie paczki i no będziemy kończyć. Przedostatnia paczka i mamy ekrany, nie ma walkoutu, no i Kolumbia. Może jest SPO, czyli mamy kolejną 8 piątkę, już czwartą dzisiaj, jeżeli, no tak, czwartą dzisiaj, więc jest git. Można powiedzieć, że opening jest git. Jeszcze Acerbik, tego już trafiam trzeci raz dzisiaj. No, na pewno jest dużo 8 trójek, które będę musiał odzyskać. No ale to jakoś wydaje mi się, że w miarę się uda. No i ostatnia paczka. Niestety nie będzie nic tutaj, więc co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. No i widzimy się w następnym. Siema!